Letnie okno transferowe zbliża się wielkimi krokami, a w Poznaniu już nakreślają plany. Jak podają media, Lech Poznań latem nie zamierza pozbywać się wielu zawodników. Działacze są natomiast przekonani co do sprzedaży Afonso Sousy. Już teraz szukają oni chętnego kupca na portugalskiego gracza. Tak przekazał Piotr Wołosik z przeglądu sportowego Onet. Nie jest tajemnicą, że w pewnym momencie bieżącego sezonu Lech Poznań uchodził za głównego faworyta do zgarnięcia Mistrzostwa Polski. Niels Frederiksen poprowadził swoją drużynę na samą górę tabeli, ale fakty są takie, że obecnie szczyt należy do Rakowa Częstochowa. Duża w tym jednak zasługa zespołu z Poznania, który znacznie spuścił z tonu i z kolejki na kolejkę zaczął zniżać poziom. Widać to również po indywidualnościach. Jesienią błyszczał choćby Afonso Sousa, a ostatnie kolejki w wykonaniu Portugalczyka pozostawiają dużo do życzenia. Co ciekawe, wszystko wskazuje na to, że jest to jego ostatni sezon przy Bułgarskiej. 24-latek pomimo spadku formy jest kandydatem do głośnego transferu i na to liczą w gabinetach Lecha. Jak poinformował Piotr Wołosik, klubowi działacze nie chcą latem pozbywać się wielu piłkarzy, a w zasadzie planują w tym momencie tylko jedną sprzedaż i to właśnie z udziałem Sousy. Trwają poszukiwania chętnego klubu, a tych raczej nie brakuje. Tak oto tłumaczy całą sprawę Piotr Wołosik. Lech latem nie planuje wyprzedaży właściwie żadnej. Jedyny zawodnik, którego Lech puści i już teraz szuka kupca, to jest Afonso Sousa. To jest jedyny piłkarz, którego Lech latem sprzeda i przypuszczam, że znajdzie się kupiec. To jest jednak jakościowy piłkarz i to jest jedyna osoba, która ma zielone światło ze strony Lecha i Lech sam dużo robi, żeby tego zawodnika sprzedać i spieniężyć. Sousa został sprowadzony do Lecha latem 2022 roku za 1 200 000 euro. Ofensywnie usposobiony gracz w trwającej kampanii na przestrzeni 26 spotkań zanotował 9 trafień oraz 6 ostatnich podań. Portugalczyk jest związany z poznańskim klubem umową do 30 czerwca 2026 roku. Letnie okno transferowe będzie więc idealnym momentem na rozstanie.